Jestem Karol. Jeśli szukasz rozwiązania na detoksykację, oczyszczenie i wzmocnienie układu odpornościowego i czujesz, że nie możesz wykonywać codziennych czynności z powodu braku energii, zakwaszenia i innych niepokojących objawów, ten film jest dla Ciebie. Przed zakupem tego produktu proszę o obejrzenie całego filmu, w którym udostępnię podstawowe informacje na temat Retoxin, w tym ważne ostrzeżenia, dzięki którym nie zmarnujesz pieniędzy ani nie narazisz swojego zdrowia na ryzyko. Cierpisz na bóle brzucha, częste przeziębienia, przyrost masy ciała, złe trawienie lub nadmierne zmęczenie. Jeśli tak, w Retoxin znajdziesz odpowiednie rozwiązanie. Produkt ten zapewnia całkowite oczyszczenie organizmu ze skutecznymi wynikami i bez niepożądanych skutków ubocznych. Wiele osób codziennie boryka się z problemami takimi jak pasożyty i bakterie, które ograniczają ich codzienną aktywność i powodują dyskomfort. Jeśli się z tym identyfikujesz, Retoxin może być rozwiązaniem, którego potrzebujesz. Jest to wysokiej jakości rozwiązanie, które obiecuje ulgę i dobre samopoczucie bez ryzyka dla zdrowia. Retoxin jest zalecany dla dorosłych i dzieci dotkniętych pasożytami. Stosując Retoxin poczujesz ulgę w stanach zapalnych wywołanych przez pasożyty. Ponadto zauważysz poprawę stanu zdrowia swojej skóry, włosów i paznokci, ustąpienie alergii, normalizację trawienia i spokojny sen. Twoje zdrowie szybko się poprawi, co przełoży się na zauważalną poprawę ogólnego samopoczucia. Zadowoleni użytkownicy codziennie chwalą wysoką jakość i skuteczność preparatu Retoxin, który zawiera specjalne, naturalne składniki, które skutecznie eliminują pasożyty i bakterie. Należy jednak zachować ostrożność w przypadku podróbek. Retoxin jest sprzedawany wyłącznie na oficjalnej stronie internetowej, aby zagwarantować jego jakość i autentyczność. Unikaj kupowania imitacji niskiej jakości. Aby Ci pomóc, w opisie tego filmu zostawiłem link do oficjalnej strony internetowej. Skorzystaj z promocyjnej zniżki 50% dostępnej przez ograniczony czas, dokonując zakupu już dziś. Zapotrzebowanie na Retoxin rośnie, dlatego ważne jest, aby działać szybko, aby zabezpieczyć swoje zamówienie. Aby zagwarantować najwyższą jakość, produkuje się tylko 1300 sztuk rocznie. Nie czekaj dłużej, zadbaj o zdrowie swoje i swojej rodziny. Rozpocznij leczenie już teraz i popraw jakość swojego życia. Dokonaj właściwego wyboru i ciesz się korzyściami, jakie może zaoferować Retoxin. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu do końca.